Co ty,
Woda w wannie jest przejrzysta i letnia.
Zostaw te klamoty.
Lustro jest potłuczone do tego stopnia, że nie rozpoznaję w nim własnej twarzy. Dzięki Bogu. O kurwa. Powinnam była oznakować się czymś fajniejszym.
<laughs> Pentagramem.
Twoi rodzice są w domu? Mogę z nimi może porozmawiać?
Ja mogę.
Aha.
Czemu zachowujesz się, jakbyś grał w tę grę pierwszy raz?
Bo niektórzy nie oglądali tego.
Streamer value.
Aha.
Słoik służący do napełnienia benzyną lub czymkolwiek innym.
Ja mam pytanie, a czemu to jest teraz taki bardziej, wiesz, hop do przodu, a wcześniej byłeś taki martwy, kiedy ostatnio raz graliśmy, co?
Bo byłem zmęczony po całym dniu chodzenia.
Mhm. A teraz jesteś taki, hop sialala?
Cały dzień siedziałem i pracowałem, więc próbuję jakoś interaktować.
Ciekawe. No, dobrze.
Okej.
Co ty mały?
Czy da się usiąść na słoiku?
Da się.
Spróbuj.
Zostaw te bimbały.
Niestety nie. Strony są pokryte ciągami liczb, nic z tego nie rozumiem.
A nie, wziąłeś.
Kurwa, dałaby mi to, to bym wiedział.
<laughs> Dosłownie mówisz to samo, to co ostatnio.
No bo, kurwa, jestem streamerem, muszę, wiesz, dać wszystkim content.
<laughs> Zero kreatywności.
To nie moja wina, że wszystko pamiętasz. Było zapomnieć. <laughs>
<laughs> Prawda, mogę się alkoholu też wtedy napić.
Ona jest mną, by the way.
Mała moneta leży na stoliku.
Zabierz to twoje i trochę więcej.
Coś ograniczonego musi kryć się...
Organicznego.
Ograniczonego też. <laughs> Musi kryć się pod pościelą.
Tak, Kochanowski.
No ale tam tylko jeden raz była cnota, on mówił o maskach, maski.
I Mayushii jak była próbna matura z polskiego, nie?
That's what the mask
No,
To tam
is.
okej.
Premka z haftem krzyżowym leży na podłodze. Musiała spaść ze ściany. Ciącią?
Krzyżykowym. Szymczok, ty czytać potrafisz?
Mam problemy z tym. Dzięki, że pytasz.
<laughs> Czy ty czytać potrafisz?
Ciekawy jestem.
Umiesz czytać?
Ej, jakbyśmy byli na streamie, to w tej sytuacji zrobiłbym coś takiego.
Kurwa, czytać potrafisz?
<laughs> Uuu, czatownik został zbanowany.
Mody, zbanujcie go za backseating.
<laughs>
Dosłownie. Haft krzyżykowy przedstawiający śpiącego kota. Jestem pewna, że podobny obrazek wisiał w jednopokojowym mieszkaniu mojej babci wiele lat temu.
Szymczok, źle przeczytałeś. Tam było napisane krzyżakowe, ale czyta się... Znaczy krzyżykowe, ale czyta się krzyżakowe.
O.
A.
<laughs>
Sorry.
W Rosji wierzą w Boga?
Tak, wierzą. Niektórzy wierzą.
Nie, no w Buddę. To akurat, wiesz, Azja już.
Też. Może w jakimś dziecinnym koszmarze, dziecięcym koszmarze. Daje mi otuchy.
Czy masz teraz kompleks przez Kevina? Przez to, że tak powiedział, że czytasz?
Nie, po prostu zawsze tak mam, że czytam źle i staram się poprawiać.
Dobrze, Szymczok, przepraszam za co powiedziałem.
Dobra, zaraz dostaniesz bana. A, nie spytałem nawet, jak masz na imię. Jak masz na imię?
Jestem Nika.
Nika.
Nekoda?
Cóż, miło cię poznać, jestem Lera.
Szymczok?
Chcesz chleba? Albo herbaty?
Chyba podziękuję.
Naprawdę? No. Naprawdę?
Ta, nie jestem zbyt głodny. A herbaty raczej nie pijam.
Obyście nie spadli ze schodów jutro.
Dzięki.
Chcę ci powiedzieć, że obyś, jak spadniesz ze schodów, spadł na pluszowego misia.
No.
Dobrze, dziękuję.
Obyś się nie nabił na parasol.
Chcę ci powiedzieć, ale ten pluszowy miś to był niedźwiedź polarny, który ma BMW.
I on waży tyle samo, co
I nie jadł tydzień.
I nie <laughs> jadł 2 tygodnie.
moje BMW.
Nie.
2 tygodnie był martwy.
3 miesiące, żeby spadł na kości.
Był martwy, nie zjadłby go nawet.
6 miesięcy, hibernował akurat.
<laughs>
A wiecie, że hibernacja nie polega na tym, że zwierzęta idą spać, prawda?
A na czym? Że
Nie obchodzi.
Kolega.
umierają tymczasowo?
Nie.
A na czym polega hibernacja?
No bo ja wiem, że na tym, że nie śpią. <laughs>
Czemu ona ma jakąś naklejkę?
Odkładałem go przez... No, no.
Przepraszam, ale ona ma chyba jakąś naklejkę uśmiechniętej buźki. Zwróciliście na to uwagę na jej ciuszkach? Jakiegoś małego,
Mhm.
Rzeczywiście.
białego stworka
Jest sporo.
Chyba jest pysiczek po prostu.
uśmiechającego się. On się uśmiecha. <laughs> To tyle.
Tak do kluba.
<laughs> Nie. Może będę usatysfakcjonowana, gdy go zjesz. <laughs> Nie zatrułbym ciebie, co ty?
Czy nie, ale ta dziewczynka to nie wiem.
A czytaj.
Okej, ale bardzo mnie rozbawiło to, że gra mi zabrania tego jeść.
<laughs>
Tylko wygląda na trochę zwietrzałe, ale nadaje się do zjedzenia.
Chyba. Jeszcze to się czyta chyba, jakby co.
Chyba to taka ryba.
Bierz wszystko.
Och!
O, czy stoję ci na drodze? Czy znowu stoję ci na drodze? To samo? Miks sałat. Wyrzuć, powtórz. Wyrzuć, powtórz.
Daj nie, po prostu.
Wyrzuć, powtórz, to nawet nie ma kup.
<laughs>
Liczyłem na to, że Nekoda będzie za każdym razem to czytał, szczerze.
Nie.
Biorę je.
Ja mam mózg. Nie robię takich rzeczy.
A ja mam lampę. Niewdzięczny rytuał. Ten skrawek jest zupełnie nieczytelny.
Cofnij. Cofnij.
Nie.
Nie, nie, cofnij.
Mm-mm.
Serio, cofnij. Cofnij. Do spalonego wiersza, no. Niewdzięczny czyta się niewdzięczny, jakby co.
Pierdol się, Nekoda.
<laughs>
Na różowej etykiecie. C. Na etykietce.
Przepraszam, to był żarty z tym mówieniem, bo nie musisz się stresować.
Elegancka porcelanowa.
I Szymczok, powiedz, że to.
Pierdol się.
Czemu
<laughs>
Powiedziałem to dobrze?
nie umiesz powiedzieć, że to? Idź spać!
Nie.
Czy znowu stoję ci na drodze?
Ale przecież żałośnie.
Klamoty, pokaż te klamoty.
Bi.
Ciekawe, kto podlewa tutaj
Klamoty. Bi.
Big
rośliny.
Klamoty.
klamoty.
O kurwa, tu można myszką sterować.
Że klikasz po prostu i idziesz?
Pierdol się, Kevin, widzę to.
<laughs>
O, to chyba odtwarzacz VHS. Jeśli znajdę jakieś, mogę je tutaj obejrzeć. A zanim obejrzymy, się jeszcze rozejrzymy.
A zrymowałeś.
Miał piercingi, <laughs> ale
<laughs> Czemu mówisz jak goryl?
jakby <laughs>
<laughs>
Normalne. Mogłaś go spytać po tym, jak wychodził z kibla, czy ładnie mu się szczało. Czy było przyjemnie.
Podobno robił komuś kolczyk, bridge'a komuś robił
Albo...
O
Czy
w kiblu.
Jezu.
ładnie mu się szczało, czy ładnie szczał, czy ładnym szczał, czy ładnie mu...
A czy ma nagranie?
Dosłownie tak.
No to jest moja koleżanka chrześcijanka, co kury patroszy on daily basis.
Wow. Powiedz, że bardzo ładny musi być jej, kiedy patroszy tę kurę.
Go.
Powiedz tak do mnie.
<laughs> Bardzo ładnie, ładnie musi patroszyć te kury, to jej przeszkadza.
Ale...
No, no.
O Jezu!
Czytaj. U góry.
A, lodówka jest czysta w środku.
Nie, nie, nie. U góry było napisane.
Chuja było. Lodówka jest czysta w środku.
Pachnie jak ktoś smaży czosnek. Słyszałeś to? Teraz to powtórz.
Pachnie jak ktoś smaży czosnek.
<laughs> Super. <laughs> Teraz czytaj.
Lodówka jest czysta. Jakie urocze garnuszki. Jakie urocze garnuszki. Oj, jakie urocze. Którą kasetę VHS chcecie otworzyć?
Polityczne. A tym ostatnio skraszowało. <laughs> Skraszowało grę? <laughs>
Znaczy, ona się zatrzymała po prostu. Tak samo jak ostatnio.
No co ty, co ty? Pokaż te klamoty. On chce balon? Nie. Tego dubbingu już szybko. Dubbing. Rób to. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, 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 nie.
Okay.
Teraz można. O!
To zęby.
<laughs> Co? Co to było, Szymczok?
Czy jak podzielę A do potęgi drugiej przez A, to jest po prostu A?
Tak.
Tak.
Nie możesz dzielić przez A bez założenia, że A jest różne od zera.
Dobrze, dziękuję.
Jeżeli masz takie założenie, to możesz tak robić.
I tutaj, i jeżeli, czy to jest równanie, czy to jest nierówne?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Obliczam sobie wysokość w trójkącie.
Szymczok, czy ty właśnie zbackseatowałeś Mayushii?
A.
Czy to był backseat?
Zapytałaś, czy może, powiedziałem jej, kiedy może.
Mody, zbanujcie go.
Zbanuj się, admini?
Mody, zbanujcie go.
Pożółkłe ściany. Ach, surowe mięso. Ach, surowe mięso.
Ach, krzesło.
Ach, surowe mięso.
Szymczok, mychę weź. Chowaj to. <laughs> Szymczok, jak się nazywa moja postać?
A to ciekawe.
Nika.
Nie, nie, Szymczoka się pytam.
Tak jak powiedziałem Miyo. Gablotę wypełniają tylko pajęczyny.
Jezusek.
Ty kto tam śpi? Po prawej od niej. Wróć tam.
Muchy.
<laughs> Muchy. Zmuszona osoba. O.
Mm.
A włącz tak administrator tą gierkę.
Lista.
No.
Co to da?
Czasami pomaga. Na przykład to można też przeglądarkowo grać i tam właśnie kurwa coś pisało, że cookie trzeba włączyć. Nie wiem, pojebane.
<laughs> Ciacha, trzeba ciacha pobrać.
Mhm.
No.
Czyli odpalanie tej gry jako administrator sprawia, że jej nie widać. Dobra, muszę zmienić sposób udostępniania.
Tak. Nie, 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 nie. Discord, tak, Discorda włącz jako administrator. Discorda. C, C, C. F4 kliknij.
Chcę uciec, odwrócić wzrok, ale mam full screena, tak ja widzę tą grę.
Nie, a to kliknij Alt Tab. Alt Tab kliknij.
Mam nadzieję, że umrzesz w bardzo bolesny sposób, Nekoda.
Znaczy Alt Enter. Alt Enter. Alt Enter.
Uspokój się.
Alt Enter. Serio.
Nie.
Zaufaj mi, zaufaj mi, zaufaj mi.
Nie. To nic nie robi.
F11. F11, F4, F4.
To jest kurwa gra! To nie jest w przeglądarce, żeby F11 to...
A działa na niektórych. Czekaj, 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 ja zobaczę. Jaki to jest silnik?
Nie działa.
Nie działa. Alt Tab, Alt Enter kliknij.
Zjebany, nie działa.
Alt Enter.
Spadaj na drzewo.
Lewy Alt Enter.
Muszę stąd wyjść!
Lewy Alt Enter.
Kaseta VHS leży na środku korytarza.
Szymczok, lewy Alt Enter.
Wziąć ją?
Zaufaj.
Pudełko starych baterii leży na komodzie.
Flash.
Wziąć je?
Żadne baterie, to się interesuje, jak full screena włączyć.
Cóż za wspaniała uczta!
<laughs> And concrete how to full screen.
A może powinienem stąd wyjść?
Alt Enter klikaj. W tym momencie.
Nie działa! Spróbowałem już!
A, widzisz, trzeba było mówić. To faktycznie. O, tutaj piszą, że Alt Enter trzeba kliknąć. Próbowałeś? Dorośli nigdy nie mają o niczym pojęcia.
Obraziła się, uuu.
Myślałem, że księżycowi ludzie byliby bardziej przyjaźni od tych na ziemi.
Ej, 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 a może Enter i Alt? Enter i Alt może, co?
Gdy byłam mała, chciałam zawsze zbudować taką rakietę.
Spróbuj.
Nabrać płynu? Nie.
Musisz.
Nie, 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 nie schodź na dół.
No idę przecież do tego, do telewizora.
O, dobra. Dobra, sorry. Przestraszyłem się, tak? Nie moja wina.
Bój się dalej.
To się boisz, jak już jest sam we strachu.
Nigdy nie. Pamiątkowe wideo numer 1.
<laughs> Skraszowało grę? <laughs>
Chyba administrator nic nie dał.
Dobra, to super. To włącz grę i odpal tego aplikację. Ale bez admina.
A teraz odpalę ją kurwa z plikami cookie, które nie istnieją. Czekaj sekundę.
<laughs>
Czekaj, ale...
Czemu to masz machinę w ogóle na tapecie?
Ja właśnie chcę to wytłumaczyć, z racji tego, że i tak zobaczyliście to. Do tej gry śmiesznej, co robił Nekoda, chciałem aż takie postaranko zrobić, że ustawiłem sobie tapetę i gdyby nie to, że kurwa czas na rozmowę był bardzo krótki, to chciałem kogoś spytać, ej, a jakbyś mi wysłał teraz w tym momencie swoją tapetę, co by to było?
<laughs>
A i że Kevin to był wtedy, tak? I że to Kevinowi rzucił.
Tak, tak, rozumiesz, tak.
Mądre.
No, ale nikogo w końcu o to nie spytałem. Dobra, kontynuujemy grę.
Znaczy byłeś w finale, mogłeś Kevina się spytać. On chyba się domyślił.
<laughs> Mogłem.
<laughs>
To wygląda jak AI swoją drogą i znowu skraszowało.
Czemu to znowu włączyłeś? Czemu to znowu włączyłeś?
Bo myślałem, że tym razem zadziała.
Nie zadziała. I włącz...
Źle myślałeś.
I streamuj aplikację. Nie twój ekran.
Nie mogę streamować aplikacji, bo kurwa jej nie było widać.
Możesz, nie włączyłeś tego jako admina. Możesz.
Ale to
Zastrzelę cię, nekoda.
Nie, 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 zmień, zmień.
Zastrzelę cię, nekoda.
A to widzowie wtedy będą mieli gorzej. Widzisz?
Petycja, żeby kick Nekodę.
Nie obchodzi mnie twoje zdanie, nekoda, nie jesteś widzem.
Vote kick 1 na 3. Nie ma Reaper.
Szymczok! Aplikacja! Zmień na aplikację. Nie, ten pasek mnie denerwuje. Nie chcę wiedzieć, że masz zachmurzone niebo dzisiaj.
Jest duże zachmurzenie i 2 stopnie.
<laughs> Duże zachmurzenie.
Nie doceniasz tego. Co?
Teraz możesz wyjść na dwór.
No właśnie nie mogę.
Możesz.
Nie mogę.
Spróbuj.
Spróbuj jeszcze raz.
I z. Musisz jeszcze z
Faktycznie.
Na samą górę.
kliknąć. A, bo musisz...
Nie wiem, czy słyszałeś?
Ale nie...
Uderzałem w przycisk Z.
A próbowałeś te drzwi takie? Pora skoczyć.
Możesz skoczyć? Chyba nie. O! Dziecko!
Cóż, nie obchodzi mnie to. Będę sprzedawać kamyki z księżyca. Ludzie dużo za nie zapłacą.
Niezły pomysł.
Kupisz i trochę ode mnie, co nie? Zachowam jeden dla ciebie, taki duży i śliczny. Co ty wybrałeś?
<laughs> Nie ma szans.
Nie ma szans! I się po prostu dialog skończył.
A, to tyle, okej.
Teraz jakby, jak wyjdziesz z tego, to zobaczysz, że naskoczyła na dół, zniszczyłeś jej marzenia wszystkie.
Chyba tu nic więcej nie zrobię.
A, by the way, wybory w tej grze mają znaczenie.
Okej, właśnie widzę.
Ej, wejdź!
<laughs> Wkładają, są mi obce.
Analfabeta. To jest Lady Gaga?
Merlin Manson.
O.
Anime. Weź myszkę, bo nie widzę.
Yo, anime!
Myszkę weź. Pik.
Kurde, nie ten rekin.
Twarze, wszystko mają na miejscu, a jednak budzą we mnie odrazę.
Szczególnie to czwarte.
Kurwa.
Ja.
Mam chyba podążać za buźkami. Aha.
Masz buźka. Nie ma tu buźki. Gdzie teraz iść?
No przypuszczam, że do tej wielkiej czarnej dziury, ale to może być tylko moje spostrzeżenie.
A nie ma tam buźki.
Nie, jest tylko czarna.
No racja.
To jest czarna buźka.
Oj, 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 to straszne.
O, tu mogę zostać, tu jest fajnie.
Widzę tu komunistyczną propagandę, nie tak fajnie.
Aha.
Same plusy.
Co ty mówisz?
Że same plusy. Okej.
Nie idź tam może lepiej, co?
Do buźki idź. Uśmiechnięta buzia.
Do buźki.
Ale ja się z nią nie lubię, ona pewnie mnie zabić chce. Bo jej powiedziałem, że nie ma szans, że kupię od niej kamienie.
Nie chcę, Szymczok.
Dobra, idę do tego.
O.
Odprowadzić cię do twojego samochodu? Chodźmy więc.
Dość nie czy tak, Szymczok?
Dem escape. Chciałem zapisać.
O, o.
Chodźmy więc. Dobrze. Skąd jesteś mną? Dlaczego? Przed chwilą pokoje ze mną.
Ze mną.
Nie masz powodu do płaczu, obiecuję.
<laughs> Ty tylko jeśli obiecasz, że będziesz o mnie pamiętać.
Ej, nie miałem wyboru.
<laughs>
<laughs> Papa.
Żegnaj, Nika.
Czy stoję ci na drodze?
Tak. Nawet teraz mogę to powiedzieć.
<laughs>
Aha, ha, ha.
Czemu tak jest napisane?
No tak.
A cza, cza, cza.
Ha, to nie animacja, trollowałem was.
Czyli to nie był tylko ten jeden budynek, taki fikuśny, tylko całe miejsce.
Chyba tak.
Plot twist jest landlordem.
Tanio wykonane akwarele dla dzieci. W podstawówce kochałam malować, ale gdy tylko zdałam sobie sprawę, jakim beztalenciem jestem, zajęcie to straciło cały swój czar. No niestety.
Hej Lara, czy robiłaś kiedyś lizaczki? Takie w kształcie kogucików?
Dawno temu.
Nauczysz mnie później?
Mogę spróbować.
Obiecujesz?
Nie miałem wyboru. Tak.
Zjadła cię. Jesteś w żołądku, trawisz się obecnie.
W końcu.
Projekt jest do projektowania graficznego.
Chyba cię teraz projektujesz.
Patrz, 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 to mój basen. Cudowny, prawda?
Nie.
Ludzie przychodzą i odchodzą, i odchodzą, i odchodzą. <laughs>
Metalowe pręty zmieniają się w marmurowe
Kurde, duszna ciemność, prawie jak ostry cień mgły.
Teams.
Sims!
Nims, Nims,
Teams chyba nie żyje.
Nie, jestem, mówię do was przez mikrofon, ja pierdolę.
Mayushii, Oci.
No.
Pobawisz się z nami, Lara? Lera, kurwa, musisz! Jakie miłe suki teraz.
<laughs> Miłe suki.
O, szczęśliwa.
Dobra, będąc największym skurwysynem, dostałem happy end. Okej.
Patrz, ona tam stoi. O! Nie zagadaj z nią. Ej, skipuj to. Nie chcę tego czytać.
Nie mogę.
Alt tab kliknij. Alt enter.
Nic kurwa nie klikam.
Biała Karina.
Gej Nagito!
Jak nie znalazłaś? Myślałem, że schowałem się bardzo dobrze.
Chujowo. Dlaczego w ogóle się tu kryłaś?
Myślałem, że będziesz się na mnie gniewać.
Dobrze myślałeś.
Poczekam na ciebie, jeśli potrzebujesz czasu.
Zepchnij ją. Byłaś dla mnie milsza niż ktokolwiek inny, kto tutaj był, więc chciałam podzielić się z tobą moim szczęściem. Wyglądałaś tak żałośnie.
O kurwa, nie czuję.
Nie, na początku byłeś dla niej miły.
W jaki sposób?
No byłeś.
Co powiedziałem ich miłego?
Proszę, przesuń się.
Nie, są dwa endingi tylko.
Okej.
Good game, good, good game, GG. Dzięki za oglądanie, widzowie. Życzę miłego dnia wam.
Tak.
Wszystkiego dobrego.
Tak.
Like, subscribe.
Hejo.
Elo.
And smash that like button.
P, dał donata.
Smash. Zostaw like. Jak się teraz to wyświetla, żeby był ten taki.
Czy pierdol dzwona.
<laughs> Nie. Like, like, w sensie, że to tak się zaświecił.
A, sorry. And smash that like button so it glows. Ale nie no.
Smash the like button.
Eee.